Dzień dobry, witam Was w kolejnej odsłonie Monday Tips od Hotelike. Dzisiaj zacznę od Monday Tip. Zamieniaj zdjęcia na filmy. Pierwsze pytanie, po co? Myślę, że nie trzeba już nikomu tłumaczyć w dzisiejszej rzeczywistości, że wideo marketing to jest coś, co działa lepiej. Lepiej niż zdjęcie, lepiej niż sam tekst. Oczywiście są pewne wyjątki, nie będę się tutaj teraz w te szczegóły wdawać, ale generalnie wszyscy wielcy tego świata mówią: rób wideo, wideo dzisiaj sprzedaje. I tak jest. To nie jest tylko takie czcze gadanie. Wszyscy wielcy tego świata, Facebooki, YouTube i inne kanały społecznościowe stawiają na relacje wideo, stawiają na treści wideo i my też musimy na nie postawić. Drugie pytanie, jak? No i tutaj wchodzę ja z moimi podpowiedziami. Jak zamieniać proste zdjęcia, które robicie, na wideo. Jak zamienić zdjęcie pokoju hotelowego, wnętrza hotelowego, widoku z hotelu na wideo. Zaraz Wam powiem jak i pokażę na konkretnych przykładach. Pierwsze, co możecie zrobić, to możecie po prostu nagrać wideo. Wyciągacie swojego smartfona i kręcicie to, co się dzieje dookoła, kręcicie widoki, kręcicie gości, kręcicie wasz pokój i zamiast wrzucać ładne zdjęcie, wrzucacie po prostu fajne wideo. Moja rada, jeżeli wrzucacie wideo w relacje, to pamiętajcie, żeby nagrywać wideo w pionie. Relacje o, raczej oglądamy na smartfonach. Relacje są w ogóle dostosowane do pionowego formatu, więc tutaj radziłabym e, pokusić się o mm, format pionowy. Natomiast jeśli wrzucacie mm, wideo na YouTube'a, e, tak jak widzicie to wideo, albo wrzucacie wideo na Facebooka, e, to możecie pokusić, pokusić się o wideo e, w poziomie. Tu jakby na Facebooka to nie gra roli, tak? Pamiętajcie też, że jest era mobile i większość rzeczy oglądamy dzisiaj ze smartfona i raczej oglądamy, jest nam wygodniej oglądać w pionie. Natomiast jeśli chodzi o wideo na YouTube'a akurat, no to tam format zdecydowanie preferowany jest to format poziomy. <clears throat> Czyli zwykłe wideo, takie jak w tym przykładzie.
No dobrze, a co jeśli mam już fajne zdjęcie i chciałabym jednak wrzucić to zdjęcie gdzieś tam do mediów społecznościowych, no ale za moją radą chcę, żeby to było wideo. Są apki, jest ich cała masa, <clears throat> które zamieniają zwykłe zdjęcia w całkiem fajne wideo. Przede wszystkim apka może dołożyć Wam do Waszych zdjęć jakieś dodatkowe efekty, tak jak na przykład w tym momencie zobaczycie śnieg w Gdańsku. Śnieg, którego Gdańsk w tym roku raczej nie widział. Apka może Wam pomóc pokazać, że w Gdańsku właśnie pada śnieg. Tak samo ja w tej chwili siedzę i mówię do Was zza deszczowego okna, zza deszczowej szyby. Pozdrawiam. Też możecie takie efekty dodawać do swoich zdjęć. Oczywiście jeśli chodzi o hotel i deszcz, to może nie do końca, no bo wiadomo, że turyści wolą piękną, słoneczną pogodę, ale tych efektów jest sporo w różnych aplikacjach, więc jak najbardziej można skorzystać właśnie z jednej z nich. Kolejną apką, która pomaga nam robić niesamowite wideo, niesamowite dlatego, że jak wejdziecie sobie na stronę w w w kropka cinemagraph kropka com, to zobaczycie masę pięknych przykładów zdjęć, w których tylko jeden element się porusza. I też dzisiaj istnieją aplikacje, które pozwolą Wam uzyskać podobny efekt Waszych zdjęć. Zobaczcie sami przykład. Zatem możecie pomyśleć na etapie robienia zdjęcia o tym, że jednak to nie ma być zdjęcie, tylko ma to być wideo. Mamy bumerangi, czyli też ciekawe formaty wideo. Mamy też z wideo na przykład przyspieszone czy zwolnione. Wszystko możecie uzyskać generalnie dzięki aplikacjom mobilnym. A więc co Wam to daje? Nie zabiera Wam to strasznie dużo czasu, bo to nie jest tak, że musicie mieć komputer z wielkim osprzętem i z wielkim oprogramowaniem. Wiele, praktycznie dziewięćdziesiąt dziewięć procent formatowania jesteście w stanie zrobić przy pomocy smartfona. A to jest bardzo ważne, bo to jest wygodne. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej w temacie, jeśli chcecie poznać konkretne aplikacje i jak ich używać, przetestować, prze-, podszkolić się z tego, To zapraszam Was na moje szkolenia Social Media Marketing. Pierwsze odbywa się w Sopocie szesnastego siedemnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku, a drugie szóstego siódmego kwietnia w Katowicach. Będziemy tam mówić między innymi o wideomarketingu. Także zapraszam Was serdecznie. Monday Tip padła na samym początku, zamieniaj zdjęcia na wideo. Dzięki, do następnego razu.